Słuchajcie, w związku z tym, że mieliśmy dzisiaj temat dosyć trudny, a nie udało nam się w dwóch grupach dostatecznie dobrze połączyć, to taka przypominajka. Epitet to jest środek poetycki, to znaczy używamy go głównie w poezji. Poetycki, poezja. Jest on, słuchajcie, określeniem rzeczownika, to znaczy łączy się z rzeczownikiem, ale sam najczęściej jest przymiotnikiem. I tak w przykładzie. Rzeczownik słońce. Słońce może być jakie? Może być złote, gorące, wiosenne. Te trzy słowa to są przymiotniki. Złote, gorące, wiosenne łączą się z rzeczownikiem słońce. Więc złote, gorące, wiosenne to właśnie epitety. Tutaj mamy hasło czekolada. Czekolada może być słodka, pyszna, orzechowa. Epitety to znowu przymiotniki. Czekolada jaka? Słodka, pyszna, orzechowa. Czyli przymiotniki określiły rzeczownik. I te właśnie trzy przymiotniki, słodka, pyszna, orzechowa, to epitety. I tutaj macie przykład z wiersza. Wiosenne porządki Jana Brzechwy. Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana, wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki, zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, pookurzał mchy i liście. Z bocznych dróżek, z polnych ścieżek powymiatał brudny śnieżek. I mamy, zobaczcie, epitety. Wiosna jest jaka? Zaspana. Zakątki jakie? Wszystkie. Porządki jakie? Wiosenne. Dróżki jakie? Boczne. Śnie- ścieżek jakich? Polnych. Śnieżek brudny. W związku z tym mamy tu epitety. Jaka? Zaspana, jakie wszystkie, jakie wiosenne, jakich bocznych, jakich polnych, jakich brudnych i są to wszystko przymiotniki, czyli epitety. Przymiotnik określający rzeczownik to właśnie epitet. Mam nadzieję, że Wam to troszkę ułatwi. Buziaczki, miłego dnia.